Związkowcy przeciwko zasadzie, będzie wniosek do prokuratury, pikiety w Sanoku i Krakowie już za nami. W tych czasach nie wystarczy już tylko ciekawie napisać C V, warto pokazać się przyszłemu szefowi w krótkim filmie. Internet także dla tych nieco starszych. Polska Cyfrowa chce szkolić wolontariuszy w Sanoku. Związkowcy Solidarności chcą, by prokuratura rejonowa w Krośnie przyjrzała się, czy były właściciel Autosanu Sobiesław Zasada nie popełnił przestępstwa. Zawiadomienie w tej sprawie zapowiadali już w Krakowie podczas pikiety przed siedzibą grupy Zasada. Związkowcy zarzucają byłemu właścicielowi i zarządowi celowe doprowadzenie zakładu do upadku.
Liczymy na to, że podobnie jak w Krośnieńskich Hutach Szkła, po jakimś czasie również i tutaj przedstawiciele zarządu po prostu staną przed sądem, żeby odpowiedzieć za upadłość tej firmy.
Na pikiecie przed główną siedzibą spółki w Krakowie pojawiło się blisko czterysta osób. To nie tylko załoga Autosanu, ale także związkowcy z innych miast, między innymi z Kalisza, Lublina, Krosna, Rzeszowa oraz przedstawiciele Małopolski i regionu Śląsko-Dąbrowskiego.
Solidaryzujemy się z pracownikami Autosanu. Ci ludzie nie, nie otrzymali swoich pieniędzy. Za trzy miesiące wróci im Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, a za dwa miesiące przecież praktycznie nie dostają. Jeżeli ktoś nie pracuje, pracuje, a nie dostaje przez pół roku pensji, ja w ogóle ma płacę minimalną, on nie ma odłożonych pieniędzy, z czego ma utrzymać rodzinę? Ktoś się nad tym zastanawia.
Od osiemdziesiątego roku jestem w związku. Jestem na emeryturze. Fakt. Ale gdzie tylko będzie potrzeba kolegów bronić, na pewno pojadę. A kolegów z Sanoka trzeba bronić.
Załoga z Autosanu nie chce dłużej milczeć, czuje się upokorzona i żąda od byłego właściciela pieniędzy za pracę, jaką dla niego wykonała.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby powiedzieć, zapytać się pana, bo ciągle słyszeliśmy, że pan tyle pieniędzy wydał na tą fabrykę. Zapytać się pana, co pan przez dwadzieścia lat dał, zainwestował, jakie maszyny i urządzenia pan kupił, jakie pan nowe technologie sprowadził do fabryki, jakie pan hale wybudował. Nic, wszystko pan zabrał. Nawet nam nasz osobisty honor pan ostatnio zabrał. Przyszliśmy to wykrzyczeć, bo to boli. Mimo że spodziewaliśmy się, że taka sytuacja może nastąpić. Ale to boli. Chcemy panu powiedzieć jedną rzecz. Być może pan nie wie o tym, ale byli wśród nas tacy pracownicy, którzy przez pana decyzję, przez pana Radę Nadzorczą, która pana reprezentuje, która wybierała zarządy poszczególne w naszej fabryce, przez te ich decyzje polegające na jednej rzeczy, żeby wyprowadzać majątek i likwidować stanowiska pracy. Spowodowało to to, że niektórzy z naszych kolegów targnęli się na własne życie. Zginęli śmiercią samobójczą.
Nie można pana o to bezpośrednio oskarżyć, ale pośrednio ma pan również ten swój udział. Chciałbym, żeby, żeby pan wiedział jedną rzecz, że jak powiedziałem, popatrzeć na tych ludzi i zobaczyć ich twarze. Mam nadzieję, że, bo jest pan wiekowym już człowiekiem. Miałem uczone w domu, że mam szanować starszych ludzi, ale nie mamy dla pana szacunku już w tej chwili. Ale jak kiedyś, mam nadzieję, że tak się stanie, że jak pan dobiegnie do kresu swego życia, że przypomną się panu te twarze tych ludzi, rodziców tych ludzi, tej, tej załogi, zatroskane twarze rodziców, zapłakane twarze współmałżonków i smutne twarze dzieci tych ludzi. Mam nadzieję, że to się panu w ostatniej chwili przypomni.
Do pikietujących w Krakowie przez dłuższy czas nikt nie wychodził. Pod koniec manifestacji na placu przed główną siedzibą pojawili się przedstawiciele spółki. Próbowali odczytać oświadczenie.
Od dwa tysiące dziesiątego roku dofinansowała spółkę kwotą około dwudziestu siedmiu i osiem dziesiątych miliona złotych tytułem objęcia nowych akcji w podwyższonym kapitale zakładowym. Pomimo, pomimo działań podejmowanych przez reprezentowaną przeze mnie spółkę, Autosan S A w dalszym ciągu generował wielomilionowe straty i stał się podmiotem trwale nierentownym. Co więcej, odnosząc się do roszczeń określonych w piśmie z dnia trzydziestego września dwa tysiące trzynastego roku, spółka Sobiesław Zasada S A nie jest akcjonariuszem spółki Autosan S A. Nie ma zatem jakiejkolwiek podstawy do dokonywania wpłat na rachunek bankowy przedmiotowej spółki, jak również jej pracowników. Działanie takie uznać należałoby ponadto za szkodzące reprezentowanej przeze mnie spółce.
Dwa dni przed pikietą w Krakowie załoga Autosanu wyszła na ulicę Sanoka. Manifestacja przeszła spod zakładu na rynek. Załoga uważa, że burmistrz dołożył swoją cegiełkę do likwidacji zakładu.
Wszyscy pracownicy Autosanu czujemy się rozczarowani, zwłaszcza jedną z ostatnich decyzji włodarzy miasta Sanoka. Decyzji, po której został złożony wniosek o wszczęcie postępowania komorniczego celem wyegzekwowania zaległego podatku od naszego zakładu na rzecz miasta.
Wszystko to, co nazywało się restrukturyzacją podatkową, do tego nikt się nie przyłączał z grupy Zasada. Robiło to miasto, robiłem to ja jednoosobowo. Szkoda, że o tym nie pamiętacie. Szkoda też, że nie pamiętacie, że wszystkie przetargi, które były realizowane poprzez zamówienia publiczne na autobusy wcześniej nie miejskie, bo one raptem wróciły trzy czy cztery lata temu do produkcji, one były również z naszego namaszczenia. To ja namawiałem prezydentów, burmistrzów innych miast. Zobaczcie, sanockie autobusy są dobre, przyzwoite i mogą jeździć dalej po kraju. To Sobiesław Zasada nie inwestował w tą fabrykę. To Sobiesław Zasada Jednoosobowo jako grupa Zasada także działał poprzez, kiedy był interes, kiedy z tego zakładu można było czerpać zyski, a jeszcze raptem było tak cztery lata temu, to wtedy zakład był dobry, pracownicy. A teraz patrzcie Państwo na jak spada w dół zatrudnienie przez ostatnie lata.
Przyszedłem, żeby zaprotestować przeciwko polityce zarządu byłego właściciela zakładu pracy. No i chcę, żeby mi oddali te pieniądze, za które przepracowałem miesiące, a nie, a nie mam zapłacone. Zadłużenie mam, pożyczki wzięte w, w bankach. No jeszcze tyle, że żona jeszcze ma rentę, no i syn ze mną mieszka, który pracuje, no i tak klepiemy biedę, żeby, żeby, żeby przetrwać ten okres.
Bo nie mamy pieniędzy, nie mamy za co żyć, a nie wiadomo, czy będzie jakaś produkcja, nie ma sponsora. Tarnawa wykupił akcje i, i na tym się skończy. Jak radzę? Po prostu pożyczam od rodziców. Od mamy, od taty. Rodzina mi pomaga. No to myślę, że chyba banku nie ukradnę. No żal. Trudno mi powiedzieć, żal. Człowiek taki jakby po prostu kogoś bliskiego z rodziny utracił. Przecież ja czterdzieści lat tu przepracowałem, wie pani, ile ja tu życia straciłem.
Kilka dni po proteście w Autosanie zaświeciło zielone światło dla produkcji. Syndyk zdecydował, że pracownicy wrócą, by realizować zawarte już wcześniej kontrakty. Na montaż czeka dziesięć autobusów zamówionych między innymi przez Elbląg, Bydgoszcz i Łomżę. Ważny symbol i wyjątkowa uroczystość. Podkarpacki Oddział Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego imienia Synów Ziemi Sanockiej doczekał się swojego sztandaru.
Sztandar to symbol, to znak tożsamości dla pewnej wspólnoty. Łączy tych, którzy chcą urzeczywistniać te same wartości. Stanowi on znak ciągłości i trwania. Sztandar to zaszczyt, to honor i duma. To symbol, e, symbol etosu zawodowego. W tradycji naszego narodu spełnia on ważną rolę, umacnia patriotyzm, zagrzewa do czynów, wyzwala najlepsze ludzkie cechy.
Na uroczystość do Sanoka przyjechała wiceminister obrony narodowej.
To są wydarzenia, które tak naprawdę uczą nas patriotyzmu. Przede wszystkim pokazują ten patriotyzm młodemu pokoleniu, które nastąpi po nas. Bardzo, bardzo podniosła uroczystość, o czym świadczy fakt, że ja również w jakiś sposób się zestresowałam.
Uważam, że takie uroczystości podnoszą rangę miasta na pewno. Bardzo się cieszę, że duża ilość młodzieży tutaj była ze szkół. Cieszę się, że byli również harcerze, którzy aktywnie włączyli się w składanie wiązanek.
Uważam, że wszyscy polscy kombatanci i weterani zasługują na szacunek. Wszyscy, którzy godnie noszą polski mundur, wszyscy, którzy starają się upamiętnić piękną historię polskiego oręża. Jest w tym również wątek mój osobisty, ponieważ mój tato służył trzydzieści lat w Wojsku Polskim, a służył godnie, był człowiekiem głęboko wierzącym. Mimo że w czasach P R L u z tego powodu znosił wiele nieprzyjemności, pokazał, że na sztandarach polskiego wojska na zawsze jest wypisane hasło Bóg, honor i ojczyzna. Właśnie te trzy słowa.
Sanocki Oddział Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego jako jedyny w Polsce nie miał dotąd swojego sztandaru. Nad jego powstaniem czuwał Honorowy Komitet Fundacji Sztandaru. To członkowie komitetu zbierali pieniądze. Uroczystość przekazania sztandaru była połączona z obchodami dwudziestolecia powstania związku.
Defiladę otwiera Orkiestra Wojskowa z Rzeszowa, która w tej chwili zatrzymuje się przed państwem. Kompanię honorową ze sztandarem dwudziestego pierwszego Batalionu Logistycznego prowadzi porucznik Grzegorz Niemiec. Dowódcą pocztu jest podporucznik Waldemar Bąk. Sztandarowym chorąży Paweł Łukaszyk. Asystuje kapral Grzegorz Antonik.
Na dziedzińcu Sanockiego Zamku można oglądać plenerową wystawę Wołyń tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy Wołają z grobów, których nie ma. Przygotował ją Szczeciński Oddział Instytutu Pamięci Narodowej, Stowarzyszenie Wspólnota Polska oraz Towarzystwo Miłośników Wołynia i Polesia. Na dawnych kresach Rzeczpospolitej zginęło od stu do stu trzydziestu tysięcy Polaków bestialsko zamordowanych przez nacjonalistów z U P A, tylko dlatego, że byli Polakami. Wystawa na zamkowym dziedzińcu potrwa do końca miesiąca. Pod koniec października projekcja filmu dokumentalnego związanego z rocznicą zbrodni wołyńskiej. Na pograniczu kultur i narodów problemy historii to tytuł konferencji, która odbyła się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Sanoku. Przez trzy dni historycy, socjologowie i językoznawcy z Polski i Ukrainy rozmawiali o historii naszego regionu, o miejscu, gdzie od wieków spotykają się kultury polska, ukraińska i żydowska.
Nie można nigdzie lepiej mówić o pograniczach, jak nie no, w takim mieście, gdzie, gdzie widać to gołym okiem, prawda? Nawet dzisiaj, nawet dzisiaj, kiedy idziemy ulicą, widzimy Cerkiew widzimy, prawda, kościół katolicki, no tam resztki synagogi również, no ale, ale gdybyśmy się przeszli powiedzmy osiemdziesiąt lat temu wstecz, no to mielibyśmy tych śladów jeszcze więcej.
Naukowcy podkreślają to, jak mało mówi się o problematyce pogranicza, a bez znajomości swojej przeszłości nie da się budować tożsamości. To z kolei wpływa na budowanie relacji społecznych.
Socjologia przynajmniej mówi, że współczesny świat to jest świat, który kieruje się ku wzmożonej refleksyjności. Czyli czasy wymagają od nas tego, abyśmy byli bardziej świadomi swoich czynów, motywów tych czynów, jak postępujemy.
Przeszłość oczywiście powinna być znana przez jedną i przez drugą stronę, ale, ale ona, jak mówię, nie powinna, nie powinna dzielić, ona powinna jednak łączyć, zrozumieć. Każdy musi uszanować zdanie drugiej, drugiej strony, to jest najważniejsze. Stąd więc uważam, że, że my się uczymy. No może jeszcze nam trochę brakuje, ale uważam, że my się uczymy.
Chociaż jak wynika z badań socjologów jesteśmy coraz bardziej tolerancyjni i otwarci, to ciągle żyjemy przeszłością. Szczególnie kwestia relacji polsko-ukraińskich jest nadal obecna w świadomości Polaków i Ukraińców.
Nic nie można zmienić w przeszłości, ale można zmienić we współczesności i w przyszłości. Dlatego e, trzeba zmienić odniesienie do tej przyszłości. Aby zmienić odniesienie do tej przyszłości, uważam, że to ma być działalność, działa, taka pożyteczna działalność, sukcesowa działalność, e, współdziałalność na różnych poziomach.
O roli mediów w budowaniu relacji międzykulturowych mówił Andrzej Sroka, dziennikarz Polskiego Radia Rzeszów. Od lat w programie Rozgłośni są audycje poświęcone mniejszościom narodowym.
Nasza kultura jest bardzo ciekawa, szczególnie kultura Podkarpacia. Sama Podkarpacie cechuje się dużą mozaikowością, jest cały czas badane i odkrywane. Na Podkarpaciu mieszka kilka mniejszości narodowych, wśród nich największą stanowią, największą stanowi mniejszość ukraińska. I warto to robić dlatego, że warto pokazywać po prostu to, co najciekawsze jest w naszej kulturze, zarówno w tej polskiej, jak i w ukraińskiej.
To pierwsza, ale nie ostatnia taka konferencja. W planach są kolejne w przyszłym roku między innymi o etnografii, a za dwa lata o sztuce i kulturze. To Sylwia Szczesiak, ma dwadzieścia lat. Jej największą pasją są moda i handel i to z nimi wiąże swoją przyszłość. Od roku bezskutecznie szuka pracy. Aby wyróżnić się wśród innych bezrobotnych, swoje C V nagrała na wideo. Mogła to zrobić za darmo, bo wzięła udział w szkoleniu modelarni przestrzeni pracy.
Przedstawiamy przede wszystkim e, całego siebie, jacy jesteśmy, całą naszą sylwetkę, jak wyglądamy, e, jak się zachowujemy, mm, jak się zachowujemy przed kamerą w stresie, kiedy naprawdę trzeba e, szybko działać i, i coś wymyślić. Także no, myślę, że to jest główny atut takiego wideo C V.
Możemy pokazać dużo więcej niż w takim papierowym C V. Moje C V akurat Jest animacją ze zdjęć, ale mogę pokazać w nim to, co potrafię, moją kreatywność, moje umiejętności. Dużo, dużo łatwiej to dostrzec na takim C V, a nie na papierze.
Pracodawca widzi nas, widzi, jak, słyszy, jak mówimy, widzi, jak się zachowujemy i to jest właśnie coś podobnego, czy moim zdaniem to jest coś podobnego właśnie do, do rozmowy kwalifikacyjnej. Myślę, że to jest dużo lepsza forma niż zwykła taka tradycyjna na papierze.
Do tej pory swoje C V na wideo nagrało i umieściło w sieci trzydzieści osób z Sanoka, Krosna i Przemyśla. Można je znaleźć na portalu e modelarnia kropka p l, który ma kojarzyć pracowników i pracodawców. Program skierowany jest do młodzieży z Podkarpacia w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat.
Jesteśmy świadomi tego, że tutaj, y, zwłaszcza rejon Podkarpacia, jest dotknięty naj, najwyższym wskaźnikiem bezrobocia, przede wszystkim wśród osób młodych. Jesteśmy, tak jak jesteśmy świadomi tego, że to, tym młodym osobom jest najtrudniej. Przede wszystkim nie tylko w dojściu do kariery zawodowej, przede wszystkim w rozpoczęciu tej kariery zawodowej.
Uczestnicy szkolenia nie tylko mogli nagrać swoje C V na wideo, ale także dowiedzieć się, jak wyróżnić się na rynku pracy, w jaki sposób zachować się na rozmowie kwalifikacyjnej i jak napisać dobre dokumenty aplikacyjne.
Uważam, że takie projekty jak ten są bardzo potrzebne, szczególnie tak młodym ludziom jak ja, które jeszcze nie do końca wiedzą, co w życiu chciałyby do końca robić, jakie mają cele życiowe. I właśnie takie projekty bardzo pomagają.
Zdecydowanie łatwiej będzie mi teraz znaleźć pracę. Znam swoje prawa, jestem bardziej otwarta, nauczyłam się też asertywności.
Dużo ludzi jest, którzy nie mają tej pewności siebie i którzy bardzo szybko zniechęcają się, szukając pracy i jej nie znajdując od razu. Ja myślę, że to jest bardzo potrzebne.
Pierwsi pracownicy zarejestrowani na portalu już czekają na zlecenia. Teraz koordynatorzy projektu szukają pracodawców.
Pracodawców, bądź tak jak wcześniej wspomniałam, osoby nie mające działalności gospodarczej, które zechciałyby dać szansę tym młodym osobom. Naprawdę formalności jest minimum. Jedyną formalnością jest założenie konta na naszym portalu, natomiast już po założeniu konta odpowiedni pracownik modelarni przestrzeni pracy kontaktuje się z danym pracodawcą w celu weryfikacji tożsamości, prawda?
Szczegółów o tym, jak dołączyć do bazy pracowników i pracodawców, szukaj na portalu e modelarnia kropka p l. W powiecie sanockim pilnie poszukiwani latarnicy Polski Cyfrowej, czyli wolontariusze, którzy nauczą osoby po pięćdziesiątce pierwszych kroków w internecie. Aż dziewięć i pół miliona z trzynastu milionów Polaków w tym wieku nie wie, jak korzystać z sieci, a szkoda.
Internet może być bardzo potrzebny do realizacji e, takich dwóch, by można powiedzieć, najważniejszych rzeczy e, z ich punktu widzenia. To znaczy do realizacji ich codziennych potrzeb w sposób tańszy, łatwiejszy, szybszy, taki, który wiąże się z komfortem. I drugi, może pozwolić im korzystać z takich powiedziałbym, usług, które są niedostępne w żaden inny sposób. Znaczy albo z powodu tego, że nie mają na to pieniędzy, na przykład można znakomicie zwiedzać muzea na świecie dzisiaj dzięki internetowi w formatach trzy D, a więc no praktycznie rzecz biorąc te reprodukcje, z którymi mamy do czynienia w takich platformach muzealnych, są, mają lepszą jakość niż obrazy, które widzimy, w, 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 ponieważ mają bardzo wysoką rozdzielczość.
Internet, czyli umiejętność rozmowy z wnuczkiem, czy wnuczką, czy z siostrą, czy z bratem, możliwość załatwienia sobie różnych operacji przez internet, poszukanie znajomych przez internet, ściągnięcie sobie e, jakiejś gry w karty e, przez internet, czy w ogóle dowiedzenia się różnych informacji otwiera społeczeństwo. Cały czas pozwala tym ludziom na zdobywanie umiejętności, które są potrzebne w życiu pięćdziesiąt plus, bo dzisiaj czasy się zmieniły i to, że skończyliśmy pięćdziesiąt lat, nie znaczy, że jesteśmy gdzieś tam już, czy mamy być z tyłu.
Pani Agnieszka jest latarnikiem wolontariuszem w rejonie przemyskim. Na zajęcia do niej przychodzili ludzie, którzy nie potrafili nawet włączyć komputera. Dziś wspólnie cieszą się z pierwszych sukcesów.
To jest naprawdę niesamowite, kiedy piszą do mnie pierwsze swoje maile albo przychodzą na zajęcia i opowiadają, z kim się skontaktowali. Przy mnie pani wysłała maila do swojej córki, napisała ta córka do niej na czacie, że mamo, jak to, siedzisz przy komputerze, ale o co chodzi? I to było najfajniejsze, ta, ta jej radość takiego, takiego małego dziecka w oczach, to jest, to jest najlepsze.
Przedstawiciele Polski Cyfrowej spotkali się z lokalnymi samorządowcami i urzędnikami, żeby porozmawiać o tym, gdzie szukać wolontariuszy i miejsc do przeprowadzania takich lekcji. Zainteresowani już są.
W Gminnym Ośrodku Kultury spotykają się seniorzy, który, którzy korzystają z, z kawiarenki internetowej tam funkcjonującej. Pod okiem instruktora uczą się korzystania z internetu. Natomiast tutaj jest mowa o czymś więcej, ponieważ, no tak jak mówię, to jest tylko w GOK-u, natomiast jest szansa, żeby takie zajęcia zorganizować we wszystkich świetlicach, a w każdej miejscowości mamy świetlicę komputerową. No kwestia tylko znaleźć tych ludzi, tych wolontariuszy, tych latarników, jak ich nazywają, którzy chcieliby się tym zająć.
Kto chce zostać latarnikiem, powinien skontaktować się z biurem poselskim Elżbiety Łukacijewskiej w Sanoku. Zajęcia dla osób po pięćdziesiątce rozpoczną się najprawdopodobniej już w grudniu. Do tego czasu wolontariusze będą się szkolić.